Witam Państwa! Dziś chciałbym się z Wami podzielić pewną mądrością. Ktoś lubi się dopierdalać do tego, że biceps, na przykład ja robię tak, o, że wiosło nie robię dokładnie, ale też jakieś szarpnięcia, a nawet i, a nawet i nie wiem, jakiś kurwa cokolwiek, że szarpane, że coś. Załóżmy, że idziesz z kumplem na melanż, kumpel waży sześćdziesiąt kilo. I powiedz mi, kurwa, czy jak ten kumpel się najebie, będzie leżał, czy ty go tak podniesiesz, o, staniesz, zrobisz z nim normalnie ciąg równiutko i weźmiesz go na biceps, przełożysz na bark i będziesz szedł. Czy zrobisz to w ten sposób? O kurwa, albo jakoś tak, o, z ciała, tu go ten podszarpniesz. O, inna sytuacja. Gdy, gdy twoja kobieta złamie rękę, nie, sorry, nogę, wypierdoli się o korzeń, to też weźmiesz ją, złapiesz i będziesz tak, na bicku niósł, nie? Czasem ci się będzie suwać, to nie będziesz tak, o, tu, tu miał ją, nie? I tak, tylko gdzieś tutaj bardziej, o, to się szarpnięcia, nie? Żeby nieść. Jak ci było pas, o, takie kurwa szarpnięcia, nie? No i kurwa, nie pierdolcie tych mądrości, bo każdy głupi potrafi, kurwa, się tak wymądrzać i kurwa, życiowe to w chuj nie jest. Przy treningu zależy jakim. Gdy kierujesz się tym, żeby być perfekcyjny, mieć super technikę i tak dalej, no i po prostu lubisz to, no to spoko, ale ja trenuję dla mojego zdrowia, tężyzny fizycznej i żebym sobie umiał w życiu poradzić. A nie po to, żeby hantelki zawsze w ten sposób podnosić, chociaż nieraz tak robię. Jest czas treningowy na oszukane szarpnięcia jakieś, jest czas na to, żeby robić coś dokładnie małym ciężarem, dzięki czemu nauczymy się lepiej opanować technikę. Ten wzorzec ruchowy zapamięta nasze ciało. No i tak mi się wydaje, że to, no że to tak w skrócie powiedziałem. Także, kurwa, napierdalać trzeba, a nie jak cipa, kurwa, różowe hantelki podnosić. I chuj.